Ech. Hej, Casey, wiesz ty co? Co? Chyba wydaje mi się, że mamy nudne życie. Dlaczego uważasz, że nudne? No bo pomyśl tylko, chodzimy do szkoły, musimy się uczyć i akurat nie jesteśmy sławni. O! No i wiesz ty co? Sława to jest akurat nasz główny problem. Będziemy musieli dołączyć do jakiejś ekipy. Takiej jak ta przechodząca? Zaraz, o czym ty? O, żeż ty! Ekipa Marvina! Marvin! Dimitri! I Donald! Casey, chyba mi się wydaje, że to raczej nie jest zwyczajna ekipa. Jak sądzisz? No właśnie! Akurat zdaje się, że tak naprawdę widzę przed swoimi oczyma.
Najbardziej hardkorową ekipę na ulicach Elmore.
Zaraz, zaraz, to my mieszkamy w Elmore? Wiedziałem, że dane czasowe nas okłamały. Tak też myślałem, że dane czasowe nas okłamały. San Francisco, kreska. Miasteczko San Francisco, kreska. Miasteczko Elmore, rok 2015. Idziemy się do nich przyłączyć? Piona! Widzisz, Casey? Tam siedzą! Przed tym wielkim zielonym domem. Może z nimi pogadajmy. Okej, nie zaszkodzi spróbować. Trochę się ich boję. Ale raz kogoś... Przepraszam. A! A! Wow, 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 wow. O! To tylko wy.
Może pan nam wyjaśnić, po co pan wyjął tę baseballową pałkę? Nawet nie chcę tego wyjaśniać. No a poza tym, przepraszam was za tą napaść.
Ja nie jestem przyzwyczajony, że traktuje się mnie jak człowieka. To czego chcecie?
Dołączyć do waszej ekipy!
A, chcecie zostać Marvinowcami? To trochę głupio zabrzmiało.